Siemanko. Czasami mi się tak zdarza, że już gotowy do wyjścia jestem i nie mam siły się zebrać. Trzeba mieć bacik cały czas nad głową. Z jednej strony wszyscy mówią, że mężczyźni za mało się wyrażają i popełniają samobójstwa. No to skoro wszyscy tak mówią, to dajcie się wyrażać po prostu. Niekoniecznie muszę być zerem. Łapa. Wygląda tak. Nie jest źle. Chyba można się wspinać dziś. Dobra, na rozpracowanie dzisiejszego spaceru mamy dwie godziny. A zatem zamiast wymyśleć jakieś miejsce, po prostu pójdę losowo godzinę w jedną stronę i zobaczymy, czy znajdziemy po drodze jakiekolwiek ciekawe miejsce do nagrania. Także no my zwiedzamy takie mniej reprezentacyjne części. O, jakaś ścieżka. Idziemy tu. Możesz. Hop, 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 hop. Ale gnój. Dobra, spróbuję tego. To będzie wyznacznik, jak źle dziś jest. Ostatnio go zrobiłem od strzała. Możecie mi nie wierzyć, bo nie nagrałem, ale... Ale nieważne. Dobra, mamy pierwszy ruch. O. A, tu trzeba będzie zachować spokój. Podejdę do tego jeszcze raz.
Udało się. O Jezus. Udało się. Obroniłem honor domu. No i dobra. Jeszcze klatka i koniec treningu na dzisiaj. Widzimy się jutro. Na razie, pa.
Look at our life has gone away. My sweet love is gone away. My sweet love is gone today. My sweet love is gone away now.